Właśnie zostaliśmy zamknięci w jakimś dziwnym, strasznym zamku. Chyba jesteśmy aktualnie w lochach. Smileslow, co my w ogóle tutaj robimy? Jak my się tutaj znaleźliśmy? Przecież my jesteśmy grzeczni, nic nie zrobiliśmy.
Zamknęli nas!
Dokładnie.
Źli, niedobrzy rycerze.
Rycerze, którzy chcą nam zrobić coś złego, więc tam na zewnątrz...
Ej, zobacz, jak ona wygląda, patrz na jej twarz w ogóle.
Gdzie? Ej, co się stało?
Patrz na jej twarz.
Ej, tam na zewnątrz jest w ogóle rycerz, widzowie, widzicie tam?
Co jej się stało?
O, on sobie śpi, więc chyba jesteśmy w miarę bezpieczni i musimy się stąd wydostać. Co by się nie działo, subskrybujcie nasze kanały, możecie kliknąć teraz ten czerwony przycisk tam na dole. No, jednego subika, tylko jednego subika możecie dać i jeśli klikniecie też teraz łapeczkę w górę, to Smileslow mi otworzy te drzwi i będziemy mogli przejść to razem. <laughs> Smileslow, otwórz, widzowie chyba kliknęli już łapeczkę.
Tak jest. Klikajcie. I zią, pisiu.
<laughs> I tak, już jesteśmy razem, także dobra, to co, zaczynamy, przechodzimy to. Ej, widzowie, patrzcie, jak on chrapie. Co on w ogóle tutaj robi? On zamiast nas pilnować, to zrobił sobie drzemkę. <laughs> Właśnie dlatego Smileslow my możemy mu stąd uciec, bo on tutaj śpi, zasnął. Więc chyba w miarę powinno nam się to udać. Zobaczymy, koniecznie oglądajcie do końca. A kobitka mówi, że on się nazywa Henry, ten ochroniarz.
A, Henry, że Henry śpi, no.
No, Henry śpi, dobra, to lecimy dalej.
Dobra, okej. No to uciekamy jak najszybciej się da z tego zamku, z lochów, gdzie byliśmy, gdzie jesteśmy uwięzieni.
Po tych dziwnych beczkach musimy teraz skakać.
Dobra, no to teraz wchodzimy do góry i jak najcicho, po cichutku uciekamy. <laughs> Haha. Dawaj, dawaj, szybko biegniemy, biegniemy.
Mam nadzieję, że on nas nie usłyszy.
Go, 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 bo jak on się obudzi i zobaczy, że nas nie ma, to on nas będzie Zbyszek nawalał.
<laughs> Ale to jest wszystko stare, Smileslow. Widzisz, jakie to jest wszystko stare?
No, jak on się obudzi?
No, musimy szybko zwiać, żeby on się nie obudził. Ej, to musimy być ciszej.
Tak, tak, tak. No to dawaj, dawaj, szybko. No teraz już nas nie słyszy, jak my uciekliśmy do góry, nie?
No, chyba teraz już nie. Ej, tu trzeba uważać.
I o, co oni tutaj mają dane? Jakie kolce.
Patrz, jakie kolce dziwne.
Wow, ale wielkie kolce.
Biegnij, Smileslow.
Dobra, przebiegam. Biegnę, biegnę, biegnę. Jakie gigantyczne.
O, ale ci się udało. <laughs>
Wbijają się. Dobra, ale jeszcze jeden.
Gdzie ty jesteś? O, tutaj, dobra.
Biegnę, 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 jeszcze poszedłem, przebiegłem.
I lecimy. Teraz mamy wejść tutaj do góry.
Wow, ej, przypomina mi się takie schodki. Ja kiedyś po takich chodziłem w prawdziwym życiu w zamku, wiesz? Chyba my mamy, no, my mamy takie.
Poważnie? Wow. A rzeczywiście mamy takie schodki u nas.
Dobra, biegniemy sobie. I o, u nas w zamku naszym. <laughs>
U nas mamy zamek, mamy ze Smileslow.
Ja.
<laughs>
Dobra, no to teraz jesteśmy tam, gdzie mają książki. Patrz, jak to jest starodawno, ta skrzynka.
O, ale to jest dziwne. Ej, w skrzynce coś jest. Ja jestem w skrzynce, patrz.
No. Rzeczy. Co wziąłeś?
<laughs> Nie powiem ci.
O, co to otworzyłeś? Co wziąłeś?
O, nie powiem ci.
Co wziąłeś? Dawaj mi skarby, ja też chcę skarby.
<laughs> Mam klucz! Mam klucz!
Wow, jaki wielki klucz!
Gdzie?
<laughs> On jest większy. Ej, o!
O, otworzyłem te drzwi.
Padłem! <laughs> Tu coś było złego.
O nie, ej, coś tu było.
Jakiś alien tu było.
Ej, Smileslow, klucz mi zniknął, musimy znaleźć kolejny klucz.
Dobra, otwieram kolejne. O, padłem też! Czemu? Znowu drugi raz padłem.
Mam klucz, mam klucz.
Ej, a ty masz klucz, a ja... No to otwieraj to wtedy.
Dobra, to hops.
Otworzyłeś? No i co teraz? I otworzyłeś nam! Dobra, super, okej.
Dawaj, superancko, wchodzimy dalej. Ej, tu znowu jest słoma, Smileslow, chcesz iść tam spać?
A ja tam padłem. Tak, oni mają... Ej, patrz to! Oni mają takie wielkie dla zwierzęta, jak to się tak pułapki, no.
No, jakieś pułapki?
Nie możemy wejść, bo to się zakliśnie.
O,
O, i właśnie o tym mówiłem.
no nie!
Ale jak mnie to klisnęło, nie? Ała.
Wow, ej, ale to jest widok, jaki tu jest wielki zamek w ogóle. Nie chciałbym tam na dół spaść.
Idę.
Patrz, SmileSlow, co tutaj jest na dole.
Idę zobaczyć.
Wielka, ogromna przepaść.
Szybko, szybko biegnę, biegnę.
Widzisz to?
Czekaj, i przeskoczyłem. O yeah, ale on jest ogromny!
Nie!
Padłeś.
W samym końcu, co?
<laughs> Patrzcie, jaki to jest duży zamek! A tam jest smok! Tam śpi smok, co?
Gdzie?
Patrzcie, tam jest smok!
Gdzie ty widzisz smoka? Ja go nie widzę.
Jo! Jaki wielki! On śpi na tym. Ty serio padłeś?
Nie, co jest?
Nie wierzę. <laughs> Ale czaisz, jaki ogromny. Może będziemy się z tym smokiem bić. Ej, to będzie ciekawe. No dobra, no to chodźmy dalej. Chodź, Michu, dawaj, dawaj.
Idę, idę, zaraz będę u ciebie.
Wspinamy się tutaj i mamy teraz do przejścia tak jakby belki. Będziemy po belkach schodzić. No dobra, no to schodzimy. A mogę skoczyć na dół tutaj?
Wow, rzeczywiście tam jest smok.
Uwaga, skaczę? Dałem radę, ha. Uwaga, przeskoczyłem? Dałem radę, patrz, jak sobie skróciłem drogę.
Lol, ja też sobie skrócę tę drogę.
<laughs> Patrz, ale skróciłem.
Patrz, jestem na dole.
Widzieliście to? No dawaj.
Jestem już przy tobie. <laughs>
Dawaj, dawaj, widzisz jak szybko? Ale my zrobili.
Ej, kto normalny po tym by skakał, nie?
Uciekamy z tych lochów, bo ja tutaj nie chcę być. Zaraz spadliśmy na dół.
Ja też, idziemy na dół.
Teraz mamy jakieś przejście. Ktoś wykopał dziurę w ścianie.
Ej, to jest pułapka, ta dziewczyna mówi, że to jest pułapka, SmileSlow.
Więc... O nie, co to jest? O, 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 o.
Nie wiem.
Nie, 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 szybko, szybko uciekamy. Nie możemy dotknąć podłogi. Ale tu ciężko. I za wysoko też nie możemy podskakać, bo się wbijemy na kolce.
O, rzeczywiście, u góry były kolce.
Nara, przechodzimy przez kolejną dziurę.
Ej, co to jest za ludzik? Widzisz go na dole? Co to jest?
Gdzie?
Tam jest piec, nie, co to jest?
Faktycznie.
To jest twarz jakaś dziwna, nie wiem, o co tu chodzi.
A mamy wejście do twarzy. To są jakieś pomniki.
Wygląda to dziwnie.
Pomnik pewnie tego władcy, jakoś króla jakiegoś zamku, no.
Króla.
Króla zamku. Joj, tam była jakaś kula, walła mnie, zepchnęła mnie.
Uważaj, tu są jakieś kule, wow. Prawie mnie uderzyła.
O, ała, no walła mnie.
Zepchnęła cię?
Nie, żyję.
Ej, żyjesz, lol!
<laughs> Żyję, jestem, XD.
Ej, ale szczęście miałeś, wow, ta kula ci tylko pomogła.
Nie patrzcie, walła mnie kula. Walła mnie kula, ta gigantyczna kula mnie z góry walnęła i wylądowałem tutaj, XD.
<laughs> Lol.
Dobre, co?
Ej, mamy tu wejść?
<laughs> Tak, wchodzimy do paszczy.
Ja nie wiem, czy mamy tu wejść.
Teraz, ziu.
Ej, co to za miejsce?
A teraz przeskakiwać. Ziu, no dawaj, skaczemy. Lecim, dawaj, wow, ale szybko. Biegnę, no ledwo co. Ale tutaj ciężko, trzeba w odpowiednim momencie skoczyć. Ale co tu jest na dole rozlane?
O nie, patrz, szybko biegniemy tu.
Jakaś zielona substancja. To nas chce zjeść.
<laughs> Ale to było dziwne.
Dałem radę, patrz.
SmileSlow, otwieram ten most.
Okej, otworzyłeś? Tak, faktycznie otworzył.
Wow, spadł.
A, jak fajnie. Jest most.
Lecimy.
Yeah. Może to będzie wyjście, skoro jest most. Oby tylko było.
No, oby się udało, zobaczymy.
Proszę, wyjście. O nie, my wychodzimy, my idziemy do tego smoka.
Nie, ej, to nie wygląda jak wyjście. Ej, tam jest ten smok, patrz, widać go.
No, tam jest ten smok, patrzcie, my się kierujemy właśnie do niego.
On rusza ogonem, on rusza ogonem swoim.
On śpi teraz, ma czerwone oczy, żebyśmy na niego tylko nie trafili, nie?
To? Ale jak on rusza ogonem? Ej, serio on śpi.
Bo jak trafimy na tego złego czerwonego smoka, to może nam coś zrobić.
Smoka. Ej, to będzie jeszcze gorzej niż z tym rycerzem, co nas pilnował.
Tak, no. Chodźmy teraz, przeskakujemy jakieś schodki. Idziemy dalej. Mamy do przejścia Co? Tu są jakieś... Ej, to jest rozłamane.
Co to jest? Ten most się zawalił, może od tego smoka. Smok walnął swoim ogonem i się zepsuł ten most.
No, może tak być. Idziesz? Dobra, idziesz, super.
Jestem już, jestem SmileSlow z tobą.
Skakujemy teraz do dziur. A nie, nie, czekaj, czekaj.
A nie, co to jest?
Tu trzeba było przyciągnąć. Co tu się zrobiło?
O nie, ej, tu mamy wejść chyba na to.
Aha, wejść na to, rozumiem, dobra. Tak, tak, na to. Dobra, stoimy.
Ej, czemu nie idziemy?
Ciągnie nas do góry!
To jest!
Jak fajnie, ej.
Ej, SmileSlow jest na dole, nie wiem, o co chodzi. <laughs>
Jak to ciągnie na łańcuchach, te łańcuchy, yeah.
No, lecimy szybko do góry.
To wszystko przypomina takie średniowiecze. Dobra, idziemy dalej.
Jesteśmy.
Tutaj mamy do przejścia teraz magmę.
Patrz! Widać skrzydło tego smoka, widzisz to?
Coraz bliżej jesteśmy smoka. Ciekawe, czy będziemy mieć z nim walkę. To będzie bardzo interesujące.
No, wolałbym, żeby nie.
Aj, padłem. Czekaj, wezmę sobie to. Musimy to przejść dokładnie, żeby... Bo to jest ta lawa chyba rozlana tutaj.
Jestem, ej, gdzie jest ten smok? I widzę tego smoka, patrzcie, widzowie. Ej, my mamy wejść do góry do niego?
Czekaj!
Nie wiem, SmileSlow chyba mamy iść do góry do niego.
Dobra, no to idziemy do góry, do góry, dawaj, dawaj. Co ty gadasz, do smoka idziemy teraz?
Tak, tam jest smok, ja już go widzę, jego głowę, on jest ogromny. Może on...
Ja, to też chcę go zobaczyć.
Wow, ej, mamy wejść do jego paszczy, ja nie wierzę, my mamy wejść do jego paszczy, nie! Czemu ty nam każesz wejść do jego paszczy? My chcieliśmy się stąd uwolnić.
Jaki smok śpiący tutaj jest.
Ej, on chyba serio śpi.
Jakie ma zębiska, jaki on wielki.
SmileSlow, wchodzimy tu?
Ej, widzę, jak on leży sobie tutaj cały i ogonem tam macha, czaisz? Jak się oddalisz, to zobaczysz.
To rzeczywiście macha ogonem.
Wow. No dobra, no to wchodzimy teraz do jego paszczy, dawaj.
Wchodzimy, ty pierwszy, ty idziesz pierwszy.
Ale uważaj na te, co? O, wszedłem. I co teraz?
I...
O, jestem w żołądku smoka!
O fuj! Ale on ma żółte zęby, obrzydliwe.
Ej, jesteśmy... Nie, to nie jest żołądek, jesteśmy w paszczy jego, jesteśmy teraz w buzi.
To jest jego język, jesteśmy na jego języku.
Na języku, no, jesteśmy teraz właśnie. I schodzimy teraz głębiej. O nie!
O fuj.
Jesteśmy w środku, ale się...
O lawa, wpadłem do lawy od razu.
Wow, wywaliło mnie.
Ty też wpadłeś do lawy?
Ała. Tak, tak, no. Teraz skaczemy po czaszkach, które on zjadł właśnie. Czemu w środku jest jakby magma? Albo lawa. O nie, wpadłem.
O nie.
Ten smok wszystko je, wszystkich ludzi, wszystko.
O, ja też wpadłem, ej, w tym samym miejscu co ty.
Kolejna próba, no musimy dać radę.
Udało mi się, jestem SmileSlow.
Daj radę, lol. Jeszcze raz, jeszcze raz, czekaj, zejdę niżej, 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 niżej. Uwaga, 3, 2, 1.
Jestem.
Uaa! Dałem radę, nie, nie dałem rady, co jest?
Nie, ja tu poczekam na ciebie, SmileSlow, udało mi się to przejść. Juhu.
Dlaczego? Czekaj jeszcze raz, uwaga.
Chodź tu, patrzcie, co SmileSlow tam robi.
Skaczę sobie tędy. No co jest? To jaki niby, no dlaczego? Nie mogę przejść tej czaszki. Czekaj jeszcze raz.
No, to jest turbo dziwne.
Poczekaj za mną. Jeszcze raz próbuję przeskoczyć. Jest, przeskoczyłem! A, to trzeba było po prostu na twarz go wycelować, a nie na dynkę. Dobra, dałem radę.
Rzeczy, serio?
Tak, tak. Teraz jesteśmy w jego ślinotoku.
Uj, nie wiem, ale dziwne to.
<laughs> Tu ślina jest na dole, fuj, nie wchodzę w tą ślinę.
Ej, SmileSlow, po czym my skaczemy? Co to może być?
No nie wiem, to jest jakieś dziwne akurat w jego żołądku, nie wiem.
Obrzydlistwo.
To dobra, no to idziemy dalej teraz. Wow! Dobra, mamy...
Ej, i my niby mamy tutaj doskoczyć, tak?
No.
Ej, nie idzie, dobra, to nie jest wcale takie trudne, jak myślałem.
Dałem radę, czekaj.
Patrz, jakie proste.
Ops. Dobra, daliśmy radę, a teraz musimy przejść znowu lawę, coś czerwonego.
Ej, nie wiem, to wygląda jak jakiś... Ej, patrz, to dookoła wygląda, jakby było spalone. On ma spalony żołądek w środku, czy jakieś wnętrzności, czy coś, nie wiem.
Nie, to są wnętrzności, to jest jakby, wiesz, jelita to są.
Uj, wchodzę. Ej, wyszedłem, wyszedłem.
I lecę, lecę, o, też wyszedłem, no super, ale się wybiłem.
Ej, tu jest drabina jakaś na dole.
Wyszliśmy z żołądku smoka i teraz możemy przejść dalej.
Mamy wejść do góry.
Tak, wchodzimy do góry, zobaczymy, przez smoka przeszliśmy, rozumiesz, bo ten smok leżał na przejściu i musieliśmy przez niego przejść, żeby pójść dalej.
Ale ta drabina jest długa, ile mamy my iść?
No i teraz możemy sobie iść na inną wieżę, z której być może uciekniemy jakby, nie?
Jesteśmy.
No spróbujmy stędy, chodźmy. Dawaj, dawaj, szybko, szybko uciekamy.
Biegnę, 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 smileslow, lecę za tobą.
Bo pewnie rycerze teraz się obudzili i nas ścigają, wiesz?
<laughs> Haha.
Oni się zastanawiają, gdzie my jesteśmy i mogę się odczuwać, że teraz szukają nas, a my musimy jak najszybciej uciekać. Teraz mamy kolejną dźwignię, uruchamiamy ją.
O, znowu wchodź, szybko.
Znowu teraz do góry musimy. Po raz kolejny, żeby dostać się na wieżę.
Znowu na tych dziwnych łańcuchach. Ej, to mam wrażenie, ej, jakby to jakoś dziwnie chodziło, tak się blokuje.
No, no, żeby to tylko nie stanęło, bo tu utkniemy na zawsze.
Wolno, bo my jesteśmy we dwójkę za ciężcy, smileslow. My tu we dwójkę stoimy i za ciężcy jesteśmy razem.
Ja, jak my tu mamy z 200 kilo razem.
O.
<laughs> A go popchnąć od tyłu, o, przyspieszyło, przyspieszyło, pchaj, pchaj, pchaj.
<laughs> Ej, dawaj, pchamy to! Ej, co tu jest grane? Ej, smileslow, zniknąłeś mi, jesteś gdzieś na dole! Jesteśmy!
Dawaj, o, jesteśmy.
Lol, jak to się stało? Ale to było dziwne.
Trzeba było pchać. <laughs> Od dołu.
<laughs> Smileslow ciągnął za łańcuchy.
Dawaj, no to lecimy dalej.
<laughs> Lecimy na dół.
Patrzymy i jesteśmy na kolejnych murach. Na kolejnej.
Ej, to wygląda groźnie.
Ej, jest, tak, przyszliśmy do tego smoka. Księżyc.
No, ładnie jest, wow.
I ten jeszcze smok. Wow, ale tu niesamowicie.
Ej, co to było?
Słyszałem coś, no.
Słyszałeś coś? Co to był za dźwięk?
To jakiś dźwięk dziwny. A my biegniemy tacy mali tutaj. Pingi, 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 pingi.
Nie wiem, jesteśmy... Weź sobie oddal kamerę, jacy my mali jesteśmy. Patrzcie, jak mrówki.
No, bardzo mali. I tam mamy księżyc, przy którym sobie uciekamy właśnie, patrzcie.
<laughs>
Księżyc w oddali.
Ej, to wygląda jak wyjście tam, gdzie już biegniemy.
My biegniemy szybko, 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 ale patrzcie, jak daleko właśnie przebiegliśmy, nie? Ten cały mur.
No, jaki on był daleki, długi.
Więc teraz... I ten smok tam śpi, nie? Sobie dalej. Żeby on się nie obudził.
I co to było? Znowu coś słyszałem.
No a cały czas też słyszę jakiś dźwięk, który... Ej, co to jest? Co tutaj mamy?
Ej, co jest grane? Czy jest jakiś inny kolejny... Nie, to jest wyjście?
Ej, yes, we made it.
Tak!
Udało wam się.
Co ona mówi?
Ona mówi, że nam się udało. Co?
Udało nam się co?
Udało nam się uciec, ale jesteśmy dalej jakby... Dalej jesteśmy jakby na wieży, ty. Możemy sobie tańczyć. Down, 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 down.
Ej, smileslow, mam pytanie, co w zamku robi pole taneczne i DJ-ka taka?
<laughs> Patrz, jak to nawala.
Patrz, przecież to jest niemożliwe.
Ja. Ej, co jest w zamku? A co tu możemy? Jump at? Speed tap? <gasps> Nie gadaj, mogę tu wysoko skakać.
Ej, Smileslowa gdzieś porwało, przeszedł przez ten portal i on gdzieś tam, nie wiem, poszedł, coś mu się tam stało. Ja, widzowie, zaraz tam wchodzę, wy możecie kliknąć teraz ten film, który wam się tutaj wyświetla, po lewej albo po prawej możecie wybrać, który wolicie, który dla was jest lepszy. Pamiętajcie, żeby zostawić też subskrypcję z dzwoneczkiem, tam na dole ten czerwony klik, przycisk. Wbijamy 10 tysięcy subów, niewiele brakuje, więc no zostaw tą subskrypcję, bardzo, bardzo cię proszę. A ja w tym momencie idę ratować Smileslowa, a ty kliknij teraz subskrypcję.